Zimno. Historia z konsultacji. Odkąd dziś już dorosła kobieta, ale kiedyś mała dziewczynka poszła pierwszy raz do przedszkola bez mamy i straciła z nią kontakt na te kilka godzin, to jej ciało za każdym razem, kiedy czuje się smutna, samotna, porzucona, oddzielona od bliskich i z jakimiś problemami, z własnymi myślami ze sobą, odczuwa chłód i zimno w całym ciele i w stopach, aż taki, że bolą ją stopy. Jest to wspomnienie tamtego pierwszego oddzielenia od mamy, tamtej historii, którą organizm wziął jako coś, co się później powtarza w życiu. Kiedy sytuacja i warunki robią się podobne, kiedy pojawia się chłód od emocji mamy, dalekość od bliskości do mamy, która daje ciepło. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, zwracając uwagę na to, co ciało pokazuje i w których momentach co to się tobie dzieje, albo co zdarzyło się moment wcześniej, a ty za chwilę doświadczasz reakcji w ciele. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę na Facebooku.